Rekordowa kwota na, na wsparcie opolskiej turystyki, to też pokłosie zeszłorocznej powodzi. Widzimy, że ta turystyka odbudowuje się, ale pomału i to nie jest tak, że tylko i wyłącznie ucierpiały te budynki fizyczne, które zostały zalane, ale cała branża dostała po kieszeni, więc tak, prawie milion złotych, pięćdziesiąt trzy przedsięwzięcia dofinansowane ze strony samorządu województwa w przeróżnych branżach. Staraliśmy się tak, aby wszystkie gałęzie turystyki były objęte tym wsparciem, ale też różne części Opolszczyzny, bo tak jak powiedziałem, to nie tylko ten teren zalewowy, ale cała branża, jak zgłaszają nam czy to hotelarze, czy to restauratorzy, czy to przedsiębiorcy z branży turystycznej, ogólnie Opolszczyzna no, jest napiętnowana hasłem powódź i ten ruch turystyczny jest mniejszy. Również dwudziestego piątego kwietnia będziemy gościli tutaj ministra Piotra Borysa i będziemy rozmawiali o strategii sektorowej dla województwa opolskiego z zakresu turystyki.
Dostaliśmy dzisiaj dofinansowanie na nasz kolejną, kolejny projekt, kolejną edycję, pobyty krajoznawczo-turystyczne w Zamku w Mosznej, łączące nie tylko zwiedzanie parku z przewodnikiem, ale także różne atrakcje wewnątrz zamku, walki na miecze i inne aktywności typowo rycerskie, pasujące po prostu też do zamku. No i to wszystko jest również połączone z posiłkiem, z regionalną strawą <laughs> tak zwaną. Jest to wyjątkowe wydarzenie trwające około pięć godzin dla około stu osób w takiej porze bardziej jesiennej, kiedy już liście przybierają pięknych kolorów, także adresowane praktycznie dla każdego.
Stowarzyszenie Sukces po Opolsku, jeden ze współorganizatorów Międzynarodowych Targów Turystyki Wieży Osobliwości. Zapraszamy już trzeciego czwartego maja na, można powiedzieć, Błonia Zamkowe. Będzie masa atrakcji, będą występy gwiazd, będzie można zobaczyć starodawne stroje, będzie można sobie zobaczyć, potańczyć też w takich jakichś elementach już troszkę, można powiedzieć, starszych, podegustować naszych regionalnych, pozapoznawać się bezpośrednio z innymi atrakcjami turystycznymi, czyli znaleźć inspirację na dalsze wyjazdy, jeżeli już ta majóweczka się skończy, aby wziąć i jeszcze gdzieś móc sobie pojechać.
My organizujemy górską grę terenową, gdzie dzieci wraz z rodzicami mogą wyjść na trasę, pozbierać, e, skompletować punkty, w zamian oczywiście dostają nagrody. E, no i w Głuchołazach podczas biegu na dziesięć kilometrów są biegi dla dzieci na trzech różnych dystansach, od pięćdziesięciu do siedmiuset metrów. To jest, to jest jedynie, na, na samym początku mamy asfalt, żeby ludzie się rozciągnęli, a później biegamy po ścieżkach i alejkach, szlakach turystycznych, więc jest, jest wąsko, jest szutrowo, są bagienka. Aczkolwiek no, w tej chwili jest na tyle duża susza, że z tych bagienek nam troszeczkę wy, wymiało.